Za każdym razem tą linę to inaczej wiążemy.
No, ale zawsze dobrze.
Ona...
Czekaj, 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 moment. A jeszcze trzeba będzie wyjechać tam i w lewo. No, Mercedesie ty. Z rozpędu to bierzemy.
Pracować nie chciałem, uczyłem się tylko nocą do klubu Puls. Jam session do rana, tam królował blues. To już minęło, ten klimat, ten...
Uratowany! Ojejku, teraz to trzeba... O kurwa. Okej. O. Czekaj, poczekaj.
Kurwa prezesa.
Weź to Bartek wrzuć do siebie na ten. Ja później wezmę to sobie, dobra?
Trzeba gdzieś miejsce.
To spotkam.
A szedł jak dzik, po co ja go myłem?
No teraz jest taka pogoda, że to umyjesz to.
A miało być tak pięknie.
Dawaj mi tu łuki. O.
Czekaj, tu weź za cyklopa, o tu.
To tą linę też, no, żeby jej nie przyciąć.
Przytniesz ją, musisz ją do przodu bardziej dać.
O właśnie.
O.
Dobra. Za każdym razem tą linę to inaczej wiążemy.
No, ale zawsze dobrze.
Ona...
Mówię, kurwa.
Czekaj.
Wejdzie. Czekaj, muszę tam wejść, może ci nadusić.
Czekaj, a tu? O, tu.
O, tu lepiej.
Bolusia wziąłeś, nie?
Co?
Tego małego bolca.
Ty Wojtek wziąłeś, nie?
Ta.
Daleko jeszcze?
Nie.
A tędy wyjeżdżamy, tak?
Nie. Nie no, a co ty myślisz, że...
Ciekawe jak tam droga.
Nie wiem. Właśnie może jedziemy zobaczyć.
No to od razu może lepiej pojedziemy zobaczyć jak to tam.
A ja będę sobie akurat spawał plastik.
No. <clears throat> No to podjedź się tam pod Łukasza, nie?
Tak, tak.
No, no. Twardo czuć pod spodem, nie? No.
Przemieli.
Zaraz zobaczymy.
Kurczę, że w sobotę była taka pogoda, nie?
No, a ja pozamiatane, nie?
Ja.
Z motocyklem, nie?
Czemu?
Ja motocyklem na pewno nie pojadę.
Co się stało?
Bo ja dopiero teraz Sarę wysłałem dowód, żeby mi odebrała, nie? Ogólnie, nie? No i ona powiedziała, że jej nie da dowodu, bo kurwa przegląd był miesiąc temu do zrobienia, nie? Ja zapomniałem o tym, kurwa.
I nie byłeś na przeglądzie?
Nie byłem, nie? I teraz co z tego, że nawet jak czekaj, ale nie, no w sumie jakbym w piątek pojechał i by mi podbił, no to bym pojechał z tym dowodem, nie?
No.
No to normalnie. A nie, no to dobra, bo już się bałem, że kurde tego.
No to jak ty żeś mógł to przeoczyć?
Zapomniałem, kurde, całkiem mi z głowy wyleciało. Porypało mi się z ubezpieczeniem, kurde.
Mhm.
Nie, ale to dobra, mam nadzieję, że kurwa w piątek tam do 18, czy tam do której to możemy się wyrobić.
Pamiętam dobrze ideał swój, marzeniami żyłem jak król. 7 rano to dla mnie noc, pracować nie chciałem, uczyłem się. Tylko nocą do klubu Puls, jam session do rana, tam królował blues. To już minęło, ten klimat, ten luz. Wspaniali ludzie nie powrócą. Tylko nocą do klubu Puls, jam session do rana, tam królował blues. To już minęło, ten klimat, ten luz. Wspaniali ludzie nie powrócą. Lecz we mnie zostało coś z tamtych lat, mój mały, intymny, muzyczny świat. Gdy tak wspominam ten miniony czas, wiem jedno, że to nie poszło w las. Dużo bym dał, by przeżyć to znów. Wehikuł czasu, to byłby cud. Mam jeszcze wiarę, odmieni się los. Znów kwiatek do lupy, będzie im wstać. Tylko nocą do Klubu Puls, jam session do rana, tam królował blues. To już minęło, ten klimat, ten luz. Wspaniali ludzie nie powrócą.
Dobra, załadowana jedna klatka, teraz chwila prawdy, czy Mercedes da radę pod górkę. Tutaj, tą taką trochę brzydką. Zaraz zobaczymy, co to z tego nam wyjdzie. Bo tam jest dobra droga, żeby wyjechać. Znaczy dobra, tam jest zakaz naprzód. Czekaj, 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 moment! Trzeba blokady wyłączyć chyba, może pójdzie. A, zobaczymy. Elegancko. No i dobra, udało się. Brawo, Łukasz. Brawo ty. Teraz Wojtek podjedzie. Od tyłu zarzuci i będzie piknie.
Chciałem być marynarzem, chciałem mieć tatuaże, podróżować, zwiedzać świat, pięknie żyć, garściami życie brać. Chciałem być piosenkarzem, chciałem mieć pełny sale, podróżować, zwiedzać świat i wiele pięknych, pięknych kobiet znać. Przemierzyłem cały świat, od Las Vegas po Krym, zgrałem 1000 talii kart, które lubią dym. Skasowałem kilka bryk, nie żałuję dziś, nie żałuję dziś.
To co? Próbujemy. Co to z tego nam wyjdzie. I truja. Będziemy widzieć, czy uda nam się. A zobaczymy tam dalej. Kurczę, bo tam dalej jest troszkę bardziej tak nieciekawie. No ale myślę, że jak tutaj nie ma takich większych problemów, to może się uda. Zaraz zobaczymy. O, tam się chyba za górką już zaczyna. Trochę większe błoto. No może się rozpędzić, kurczę, trochę bardziej. Dawaj, dawaj, dawaj. Już idzie. I czwórka. I ognia. Przejdziemy. O, to jest właśnie tutaj ten, kurczę, kawałek taki brzydki chyba. To było to. Zaraz. O. O, żeby zaraz znowu na głowę nam nic nie poleciało. Trzymać trzeba chyba. Kurde, muszę sobie w końcu ten zamek zrobić. Ale tam już widać drogę, także jesteśmy blisko. Fajnie. Tam już widać jakieś autka jeżdżą, także no fajnie, staniemy sobie tu, kurczę, w słoneczku. Pospinamy się. Tam już było spoko. No elegancko. Tam dalej sobie chyba staniemy troszeczkę, żeby nie było żadnych tutaj gałęzi, żeby można było spokojnie pasy rzucać. A tam dalej chyba już było ok. Z tego co pamiętam, jak jechaliśmy z Wojtkiem oglądać wszystko, objeździć to, zobaczyć, gdzie jest drewno, gdzie można wyjechać. O, tu będzie fajnie. Tu będzie fajnie.
Mi fido più di te che di me, che dei miei, dei DJ. Presto che non resisto, Italo disco, scusa se insisto, questa notte è quello che preferisco. È un chiodo fisso, un imprevisto per far l'amore.
I dobra, pasy pospinane, czekamy na resztę ekipy. Zaraz powinni dojechać. I jedziemy dalej na Szczecin. No i dobra, wszyscy w komplecie pospinani, papiery wypełnione i jedziemy.
Stai dritta, sto cercando ma niente zitta. Ti giuro se ci penso la mia testa suona, suona Italo disco. Io sto distratto e tu sei seria. Ognuno tra i pensieri suoi, forse sì, forse no, mi parte il basso dei Righeira. Se vado incontro agli occhi tuoi, oi, oi, oi. La cosa che mi fa incazzare è quando non rispondi più, oltre all'ansia che mi sale, che mi sale. Io mi fido più di te che di me, che dei miei, dei DJ.
O proszę, takie kombinacje od samego rana. Ciekawe, czy jak się na łapie opuści, to czy mi kunicą nie zapuka w kabinę. Nie, chyba nie, cofnę, może się uda, chociaż tam trochę pod górkę jest. A jeszcze trzeba będzie wyjechać tam i w lewo na zakręcie, a tam trochę dołek jest. Ale zobaczymy, może się uda.
I co?
No, ja bym musiał teraz trochę pójść tutaj tak tego. Nie? Kurczę, może sięgnąć, co?
No tak myślę.
Bo wiesz, bo nawet jak ja bym tutaj z górki jest ogólnie.
No jest z górki, jakbyś tutaj się wbił i wtedy, no.
No, to mnie ogólnie połowa naczepa, nie?
Spróbuj cofnąć i spróbuj, rozumiesz, tutaj się wbić.
No.
Tu jest spoko, wiesz, bo tutaj wczoraj był stos, to jest sucho, to wiesz. I zakończysz ten polter.
A, wszystko wejdzie, nie?
No, raczej tak. Kurde, ale czy tutaj przeskoczysz przez to? No spróbuj, spróbuj. Normalnie spróbuj, wiesz, chyba wskoczysz.
Tak, tutaj, no tu.
Tutaj zobaczymy.
Musisz, Łukasz, szybciej to zrobić. No, no, no. O, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. I dobra, będzie było. Pięknie, żeś to zrobił. Tak.
Move on out. You're such a sexy groover. And when you get on down, you're better than another. Move on out. It's such a hot sensation. And when you get along, get along, get along, oh, I could rule this nation. Get on down. You take me and my baby, and you just tie me out. There is no time for maybe. 'Cause I'm a lady, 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 is lady. Lady playing passion through the night. 'Cause I'm a lady, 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 is lady. Playing with emotion.
No i dobra, dobra. No, wyjdziemy, wyjdziemy. Albo i nie wyjdziemy. Kurczę. Nie. Kurwa. O! Dobra, czysto. Może z tamtej sobie wyjdziemy, co? To bym musiał sobie buciki wziąć. Kurde, i tak źle, i tak niedobrze. Chociaż nie, trzeba było złożyć to lusterko. O! Teraz. Później se rozłoży, nie? Jakoś. Z samego rana takie rzeczy. O! Oj, ładnie. Tutaj ładnie. Pięknie się wkomponował. Dobra. Trzeba obadać grunt. Teraz. By ładnie sobie tutaj wyjechać. <clears throat> Kurczę, tu jest troszkę Tak nie za ciekawie. Chociaż by tutaj poszedł. Tak. Co to za słupek? Jakiś znak. Aj, kurczę, nastawiają tego. No i tu. I tak. I do wyjazdu. <clears throat> Tutaj nie jest źle. Fajnie. Tutaj jest tylko ta dziurka taka. Dołek, ale damy radę jakoś, nie? W razie co? Kamulce. Żeby szkody nie było z samego rana. I dobra, fajnie. Tu z górki rozpędu nabrać. Popatrzeć, czy nie ma żadnych korzeni, kamieni i innego typu rzeczy, które mogłyby narobić bidy. A tego nie chcemy. Dobra. Dawaj, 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 dawaj. No i dobra, elegancko, przeszło. Teraz kolej na mnie. Oj Boziu kochany. Mercedesie ty. Z rozpędu to bierzemy. Nie ma innej opcji. Jakoś to będzie, Łukasz. Jakoś to będzie. Dobra. Lusterko trzeba rozłożyć. I co? Koła na prosto. Dwójeczka. Pełne skupienie. Dobra, jedziemy.
Dobrze, ten kamień zabrałem. Ale poszedł pięknie. Mamy to.